Realizacja projektu w ramach programu Interreg Next Polska-Ukraina jest już daleko poza półmetkiem. Cały sprzęt medyczny został już zakupiony i zainstalowany w docelowych klinikach i komórkach organizacyjnych. Aktualny etap projektu pokazuje, że transfer wiedzy nie zna granic, ani tych geograficznych, ani technologicznych.
Сьогодні ми проводимо конференцію в нашому Львівському обласному госпіталі ветеранів.
Aktualnie organizujemy konferencję w naszym lwowskim obwodowym szpitalu weteranów.
На жаль, вона є онлайн, але в перший день.
Niestety z przyczyn trwającego konfliktu jest ona dostępna online.
Za sprawą dzisiejszych warsztatów partner udowodnił, że ani odległość, ani bariery komunikacyjne nie są przeszkodą do realizacji wspólnego celu, jakim w naszym projekcie jest poprawa jakości ochrony zdrowia w regionie przygranicznym. Z wykorzystaniem narzędzi cyfrowych, jak prezentacje, połączenia audiowizualne, czy też y, transmisję operacji, bo dzisiaj na sali operacyjnej w Lwowie prowadzone były zabiegi, które stanowiły study case do naszych y, dzisiejszych warsztatów, udowadnia to, co w tym projekcie jest najważniejsze, pokazuje transgraniczność.
Już czasy pandemii nas przyzwyczaiły do warsztatów online, kiedy nie mogliśmy się spotykać, więc teraz jest to dla nas jakby naturalny sposób szkolenia, ale oczywiście spotkanie bezpośrednie z drugim człowiekiem, możliwość porozmawiania, zadawania pytań i, i swobodnej rozmowy no jest, jest nie do, nie do przecenienia, nie do zastąpienia. W obecnej sytuacji warsztaty online są bardzo wartościową metodą szkolenia.
Сьогодні у нас черговий воркшоп і зв'язок з нашими польськими колегами, за що ми дуже вдячні, що в такий важкий для нашої країни час і особливо для нашого госпіталя ми лікуємо багато військових, і обмін досвідом з вами і здобуття нових навичків нашими лікарями є надважливим для надання медичної допомоги нашим героям, нашим цивільним, які постраждали внаслідок бойових дій.
Mamy dziś kolejne warsztaty i kontakt z naszym polskim partnerem, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, że w tak trudnym dla naszego kraju czasie, a szczególnie dla naszego szpitala, leczymy wielu żołnierzy. I wymieniamy się tymi doświadczeniami, gdyż zdobycie nowych umiejętności przez naszych lekarzy jest niezwykle ważne dla udzielania pomocy medycznej naszym bohaterom, naszym cywilom, którzy ucierpieli w wyniku działań bojowych.
Uczenie się od kolegów z zagranicy jest bardzo ważne. Wymiana doświadczeń, wiedzy, sposobów organizacji ma ogromne znaczenie i wpływ na jakość wykonywanych usług przy operacjach laparoskopowych.
Bardzo cieszę się, że mogłem zobaczyć dzisiaj spojrzenie lekarzy z Ukrainy. Uświadomiłem sobie, że w zasadzie ludzie po każdej stronie granicy chorują tak samo, mają podobne problemy i, i dzięki wymianie doświadczeń możemy sobie razem pomóc w skuteczniejszym leczeniu tych pacjentów.
Я сподіваюся, що наш досвід і наші підходи в сучасному лікуванні бойової Травми в подальшому виллються в єдиний підхід до лікування таких пацієнтів не тільки в Україні і Польщі, а можливо навіть в подальшому і в цілому Європейському Союзі.
Mam nadzieję, że nasze doświadczenie i nasze podejście do nowoczesnego leczenia urazów bojowych zaowocują w przyszłości ujednoliconym podejściem do leczenia takich pacjentów nie tylko na Ukrainie i w Polsce, ale być może nawet w przyszłości w całej Unii Europejskiej.
Aktualne warsztaty wpisują się w długofalowy cel w ramach projektu, którym będzie wypracowanie wspólnych standardów w zakresie laparoskopii. W ramach projektu powstanie dokument, z którego przyszła kadra medyczna, mam tu na myśli lekarzy, będzie mogła pozyskiwać wiedzę na temat tego, jak organizować przestrzeń na sali operacyjnej, jakie techniki można stosować, jak wygląda podstawowy sprzęt lub też jego nowoczesne komponenty. Dokument ten będzie materiałem, z którego młodzi lekarze będą mogli się uczyć i pozyskiwać wiedzę. Będzie on przetłumaczony oczywiście w dwóch językach, będzie umieszczony na stronie współpracujących szpitali, jak i współpracujących z nami uniwersytetów.
І сьогодні проходить онлайн-конференція, яка транслюється з Львівського госпіталю
Dzisiaj odbywa się konferencja online, która jest transmitowana z Lwowskiego Obwodowego Szpitala Weteranów Wojen i Represjonowanych imienia Jurija Łypy.
імені. Ми раді цій співпраці з нашими польськими колегами.
Cieszymy się z tej współpracy z naszymi polskimi kolegami.
Ми раді, що перший день був насичений, був насичений презентаціями з нашої сторони, насичений обговореннями з нашими польськими колегами.
Cieszymy się, że pierwszy dzień był intensywny, był wypełniony prezentacjami z naszej strony, pełen dyskusji z naszymi polskimi kolegami.
Warte podkreślenia jest fakt, że w dzisiejszych warsztatach udział wzięli nie tylko lekarze, ale również zespoły medyczne złożone między innymi z instrumentariuszek, pielęgniarek, rezydentów. Jest to fakt o tyle istotny i warty podkreślenia, że wiedza, którą dzielił się z nami partner i vice versa, bo my również te warsztaty organizowaliśmy u siebie, jest na tyle cenna i na tyle szeroka, że skorzystać mogą na tym całe zespoły medyczne, co jest również jednym z walorów tego projektu.
Udział w takich wydarzeniach zawsze jest czymś pozytywnym. Mogłyśmy zobaczyć, jak pracują instrumentariuszki, które są częścią zespołu operacyjnego. Każde zetknięcie z zespołem z innego państwa, miasta, czy w ogóle tutaj na terenie Polski ubogaca nas pod tym względem, że widzimy coś innego.
Wymieniliśmy się doświadczeniami, szczególnie, że właśnie była w tym zespole pielęgniarka instrumentariuszka i porównałyśmy sobie, jak to wygląda u nas, jak to wygląda u nich.
Chodzi tutaj bardziej o taką pasję, którą, którą wkładają w to, co robią, o to, że chcą komuś pomagać i to niezależnie od tego, na jakim terytorium to się odbywa, to jest po prostu cenne.